Ze studia Company witają Państwa profesor zapasów i Paweł Borkowski.
Andrzej Supron.
Pozostały jeszcze 3 tygodnie do SummerSlam Pay-Per-View, a jest już gorąco. John Cena będzie bronił mistrzostwa WWE przeciwko Randy'emu Ortonowi, a jak pamiętamy, tydzień temu przegrał walkę non-title z Carlito. Nie wróży mu to zbyt dobrze. My tymczasem widzimy wszystkie talenty zakontraktowane z Raw, wychodzące na ring po wcześniejszym wezwaniu do stawienia się przez prezesa WWE Vince'a Kennedy'ego McMahona. O co tu chodzi? No ja nie wiem. Andrzej, na co stawiasz?
<laughs> No tutaj <laughs> trudno cokolwiek powiedzieć, jest takie zamieszanie. No i widzimy również panie. Wow. No będzie hot, będzie bardzo, bardzo.
Wszystkie diwy wychodzą. Candice Michelle, King Booker i Queen Sharmell, tych państwa bardzo dobrze znamy.
Tak jest, ze swoją królową. No i Carlito.
Jest Carlito, na końcu idzie ten dzikus z Wysp Samoańskich, samoański buldożer Umaga.
Wow. <laughs> Tak, on musiał iść na końcu, on nie mógł zniknąć w tym tłumie. Ale widzimy cały ring, plejada gwiazd, coś nieprawdopodobnego. No, proszę Państwa, hala wypełniona po brzegi. Zapowiada się coś super, hiper.
I wchodzi ten, który ostatnim razem wysadził się w powietrze.
Można by powiedzieć, że przewodniczący zamieszania.
Vincent Kennedy McMahon, prezes World Wrestling Entertainment.
Ale jak widzisz, publiczność szanuje go. Często go wygwizduje, ale również oddaje mu cześć za to piękne widowisko. Haha, rozluźniony już no, ze sporą ilością włosów.
Well, I've got a lot to say tonight. I've got a lot to say.
Mam dzisiaj dużo do powiedzenia.
I won't mince any words. I've got a lot to say tonight on a number of topics.
Zamierzam poruszyć wiele istotnych tematów.
However, I think it's only fair that we begin where we last left off.
Ale wypada mi zacząć z miejsca, w którym ostatnio was opuściłem.
You'll recall that the last official time I was on Raw, I was, you might say, blown to smithereens.
Dobrze pamiętacie, że kiedy ostatni raz oficjalnie byłem obecny na Raw, zostałem, można powiedzieć, rozerwany na strzępy.
Take a look.
Popatrzmy.
How about that?
No i co wy na to?
You know, that's the way I want to go out.
Właśnie tak chciałem odejść.
I want to go out in a blaze of glory.
W blasku chwały.
And it almost happened.
Prawie do tego doszło.
I'm sure many of you are wondering, why, Mr.
Wielu z was z pewnością zastanawia się, dlaczego zainscenizowałem własną śmierć.
McMahon? Why would you stage your own demise? And quite frankly, the answer to that is very simple.
Odpowiedź jest bardzo prosta.
I needed to know whether or not you really cared.
Chciałem się dowiedzieć, czy wam na mnie naprawdę zależy.
I needed to know whether or not you cared about me because, quite frankly, many of you don't think of me this way, but I'm a sensitive human being, and every now and then I need a little positive reinforcement.
Potrzebowałem to wiedzieć, ponieważ wielu z was nie myśli tak o mnie. Ale jestem wrażliwym człowiekiem i od czasu do czasu potrzebuję nieco pozytywnego pokrzepienia.
And boys, I get it. The outpouring of sympathy and concern was overwhelming.
Dostałem to pokrzepienie. Napływające wyrazy współczucia oraz troski były przytłaczające.
It's nice to know, quite frankly, that
Szczerze mówiąc, dobrze wiedzieć, że jestem kochany.
I'm beloved.
To miłe, że kochają mnie wszyscy tutaj w Buffalo.
Nice to know that I'm beloved by everyone here in Buffalo. I'm beloved by everybody in that ring.
Wszyscy znajdujący się w ringu oraz ludzie z całego świata.
I'm beloved by people all over the world. Why wouldn't I be?
Dlaczego miałoby być inaczej?
Because all of you think of me as some sort of a pioneer.
Wszyscy przecież uważacie mnie za pioniera,
You think of me as a fierce competitor, an icon.
poważnego rywala, ikonę oraz wróżbitę.
You think of me as a soothsayer.
Zastanówcie się nad tym.
I'll let you ponder on that. I've got a lot to say tonight about a number of topics.
Mam dużo do powiedzenia na wiele tematów,
That won't be one of them.
ale to nie będzie jeden z nich.
Among those topics I will address will be the United States Congress.
Jednym z tematów będzie Kongres Stanów Zjednoczonych.
The United States Congress.
Kongres Stanów Zjednoczonych. Powtórzę jeszcze raz.
United States Congress.
Kongres Stanów Zjednoczonych.
I'll also address the hypocrisy of the news media.
Odniosę się również do hipokryzji panującej w serwisach informacyjnych.
I'll address as well certain individuals of my immediate family.
Kilka słów skieruję także do wybranych członków mojej rodziny.
But right now, I'd like to address each and every one of you in that square circle.
Teraz jednak chcę powiedzieć coś każdemu stającemu w kwadratowym pierścieniu.
And what I've got,
Zamierzam...
you're late.
Spóźniłeś się.
You're late. The reason each and every one of you are at ringside is because in just a moment, the bell is going to ring.
Znajdujecie się wszyscy w ringu, gdyż za chwilę zabrzmi gong.
We're going to have ourselves a good old-fashioned battle royal.
No i oczywiście dojdzie do starej, dobrej Battle Royale.
Hang on, huh? The bell is not rung yet.
Chwileczkę, walka jeszcze się nie zaczęła.
And the winner, what are the stakes? The winner of the Battle Royal will become the new general manager of Raw.
Zwycięzca dzisiejszej bitwy zostanie nowym general managerem Gali Raw.
Now ring the bell.
A więc uderzcie w gong.